Karol Nawrocki z drugim wynikiem w historii. Do rekordu zabrało mu naprawdę niewiele. Karol Nawrocki nie dość, że wygrał drugą turę wyborów prezydenckich dwa tysiące dwudziestego piątego, to także niemal pobił rekord. Okazuje się, że osiągnął jeden z najlepszych wyników w historii pod względem liczby otrzymanych głosów. Wiemy, ile zabrakło mu do najlepszego rezultatu w historii. Karol Nawrocki nowym prezydentem Polski. Karol Nawrocki wygrał wybory prezydenckie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Kandydat popierany przez PiS zdobył dziesięć milionów sześćset sześć tysięcy sześćset dwadzieścia osiem głosów, co przełożyło się na poparcie na poziomie pięćdziesiąt przecinek osiemdziesiąt dziewięć procent. O jego przewadze świadczyły już wyniki sondaży Late Poll z godzin dwadzieścia trzy zero zero oraz jeden zero zero w nocy. Ostatecznie jego wygraną potwierdziły dane ze wszystkich obwodów wyborczych, przekazane do Państwowej Komisji Wyborczej, P K W. Rafał Trzaskowski startujący z ramienia K O otrzymał natomiast dziesięć milionów dwieście trzydzieści siedem tysięcy sto siedemdziesiąt siedem głosów, co dało mu poparcie czterdzieści dziewięć przecinek jedenaście procent wyborców w wyborach prezydenckich. Różnica między Karolem Nawrockim a Rafałem Trzaskowskim w liczbach bezwzględnych wynosiła więc trzysta sześćdziesiąt dziewięć tysięcy czterysta pięćdziesiąt jeden na korzyść prezesa I P N. Wybory dwa tysiące dwudziestego piątego. Takie wyniki osiągano w przeszłości. Na przełomie ostatnich trzydziestu pięciu lat kandydaci na urząd prezydenta Polski mogli liczyć na różne wyniki głosowania. Nie obyło się bez rekordów. Jeden z najlepszych wyników należy do Aleksandra Kwaśniewskiego, który w drugiej turze wyborów tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku uzyskał poparcie na poziomie dziewięć milionów siedemset cztery tysiące czterysta trzydzieści dziewięć. Pięć lat później wygrał on wybory w pierwszej turze z wynikiem dziewięć milionów czterysta osiemdziesiąt pięć tysięcy dwieście dwadzieścia cztery. Nieco gorzej wypadł Lech Wałęsa, który w drugiej turze wyborów w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku otrzymał dziewięć milionów pięćdziesiąt osiem tysięcy sto siedemdziesiąt sześć. Na ten moment najsłabszymi wynikami poszczycić się mogą Bronisław Komorowski, osiem milionów dziewięćset trzydzieści trzy tysiące osiemset osiemdziesiąt siedem druga tura dwa tysiące dziesiąty R. I Andrzej Duda, osiem milionów sześćset trzydzieści tysięcy sześćset dwadzieścia siedem druga tura dwa tysiące piętnasty R.
Jak jednak prezentują się dotychczasowe rekordy? Okazuje się, że jeden z najlepszych wyników otrzymał tegoroczny zwycięzca, Karol Nawrocki. Prezentujemy szczegóły. Wybory w Polsce. Ci kandydaci przekroczyli dziesięć milionów głosów. Bardzo dobrymi wynikami poszczyć się może Rafał Trzaskowski, który w niedzielę otrzymał dziesięć milionów dwieście trzydzieści siedem tysięcy sto siedemdziesiąt siedem głosów, czym przebił swoje osiągnięcie z drugiej tury dwa tysiące dwudziestego roku. Wówczas było to dziesięć milionów osiemnaście tysięcy dwieście sześćdziesiąt trzy. To jednocześnie dwa najwyższe wyniki kandydata, który nie wygrał wyborów prezydenckich. Na najniższym miejscu podium znalazł się natomiast Andrzej Duda, który pięć lat temu wygrał drugą turę wyborów, zdobywając poparcie dziesięć milionów czterysta czterdzieści tysięcy sześćset czterdzieści osiem osób. Na miejscu drugim znalazł się natomiast Karol Nawrocki, który pierwszego czerwca uzyskał dziesięć milionów sześćset sześć tysięcy sześćset dwadzieścia osiem głosów. Okazuje się, że kandydat popierany przez PiS wraz z Rafałem Trzaskowskim pobili rekord, ponieważ ich różnica była najniższą, jaka kiedykolwiek dzieliła kandydatów na prezydenta. Wynosiła dokładnie trzysta sześćdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt jeden głosów. Na pierwszym miejscu zestawienia znajduje się wciąż niedościgniony Lech Wałęsa, który w wyborach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku zebrał poparcie dziesięć milionów sześćset dwadzieścia dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt sześć osób. Zdeklasował on wówczas Stanisława Tymińskiego, który otrzymał trzy miliony sześćset osiemdziesiąt trzy tysiące dziewięćdziesiąt osiem. Frekwencja była jednak zdecydowanie niższa niż w tegorocznych wyborach. Wynosiła bowiem pięćdziesiąt trzy przecinek cztery procent. Co ważne, tegoroczny wynik Karola Nawrockiego jest o jedynie szesnaście tysięcy sześćdziesiąt osiem gorszy od rekordowego należącego do Lecha Wałęsy.